Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Jeśli New World był największą tegoroczną premierą M M O R P G, to Elyon staje się drugim największym wydarzeniem w gatunku M M O w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bo Elyon to nie żadna popierdółka, tylko wielki produkt za wielkie pieniądze, za którym stoją twórcy Tera Online. Elyon miał wystartować w modelu buy to play, ale Kakao Games na ostatniej prostej zmieniło zdanie, dzięki czemu dostaniemy darmowy tytuł. Z pay to win? To się okaże, gdy zobaczymy zawartość item shopu. Na razie nie ma co gdybać. Gra wystartowała wczoraj o godzinie szesnastej zero zero. Najmocniejszym elementem gry jest zdecydowanie system walki, który jest jakby połączeniem Black Desert, Guild Wars dwa oraz Tera Online. Jeśli cenicie sobie dynamiczne, emocjonujące potyczki, to Elyon wam to zapewni. Mamy także world bossy, rajdy oraz wojny frakcji. Elyon idealnie balansuje pomiędzy rozgrywką P V E i P V P, dostarczając nam po trochu tego i tego. Astellia oraz Astellia Royale nie wytrzymały na rynku i zapowiedziały swoje zamknięcie. Dotyczy to obu wersji gry, czyli zarówno płatnej, jak i tej darmowej. Oficjalne wyłączenie serwerów zapowiadane zostało na dwudziestego dziewiątego października. Nie oznacza to jednak, że nie mogło nastąpić szybciej. Nie, to nie żart. Astellia zamknęła swoje serwery przed czasem. Nie pamiętam drugiej takiej sytuacji, ale mogła ona mieć już miejsce w świecie gier M M O R P G. Niemniej zazwyczaj termin wyłączenia serwerów jest dotrzymywany, bowiem gracze przychodzą, aby ostatni raz zalogować się oraz móc pożegnać się z daną produkcją. W przypadku Astellia oraz Astellia Royale serwery zamknięto przedwcześnie, informując o tym poprzez notkę na Steamie. Powody nie zostały podane, jedynie zaktualizowano datę. Oznacza to zatem, że obie produkcje są już oficjalnie niedostępne. W dwa tysiące siedemnastym roku Crusaders of Light wychodził na rynek z metką darmowego World of Warcraft. Podobieństwa do ówczesnego króla M M O R P G były widoczne na pierwszy rzut oka. Charakterystyczna grafika, konstrukcja rozgrywki, podobne klasy postaci, rajdy na czterdzieści osób i tak dalej. Początek był piorunujący, bo NetEase ze względu na ogromne zainteresowanie nie mogło nadążyć z otwieraniem nowych serwerów. Niestety od jakiegoś czasu w Crusaders of Light zaczęło się psuć, co ostatecznie doprowadziło do zamknięcia serwerów. Od ubiegłego tygodnia nie można już pobierać gry ani tworzyć nowych kont, jednak definitywny koniec nastąpi siedemnastego listopada. W ten dzień wszystkie operacje zostaną zatrzymane. Edengrad był bohaterem newsów na portalu przez jakiś czas. Nie ma się czemu dziwić, w końcu Polacy z Huckleberry Games szykowali całkiem obiecującego, sieciowego survivala w klimatach postapokaliptycznych z elementami sandboxu. Całość zapowiadała się ciekawie, ale zwyczajnie coś nie wyszło.
Kiepski start, problemy finansowe, a następnie wstrzymanie dalszych prac nad grą. Światełkiem w tunelu była sprzedaż akcji. Deweloperzy dzięki emisji akcji na giełdzie mieli zyskać półtora miliona złotych. Pieniądze miały zostać przeznaczone na pracę nad edengrad, dalszy rozwój gry oraz wdrożenie nowej strategii operacyjnej. W sumie podano, że zdobyte środki zostaną wydane na ukończenie tego projektu oraz rozpoczęcie prac nad nowym. Aktualizacje jednak nie pojawiły się. edengrad, edengrad nie zostało ukończone, a teraz z kolei prawdopodobnie odchodzi do niebytu. Robi to jednak po cichu, bowiem na Steamie w tym momencie nie ma o tym żadnej informacji. Zamiast tego gry nie da się już kupić na platformie Valve. Czy to oznacza oficjalny koniec edengrad? Teoretycznie tak, ale w praktyce być może Huckleberry Games szykuje jakiś wielki powrót w postaci wiekopomnej aktualizacji. Jest to jednak mało prawdopodobna opcja, ponieważ deweloperzy zmienili nazwę na Neuron Studio i zajmują się aktualnie pracami kontraktowymi, jak na przykład tworzenie aplikacji firmom zajmującym się energią słoneczną. Usunięcie możliwości kupna edengrad ze Steama nastąpiło na życzenie samych twórców gry, więc chyba możemy mówić o oficjalnym końcu tego projektu. Wszyscy żyją nowym światem, ale nie zapominajmy, że za kilka miesięcy Amazon Games Studios dostarczy na rynek kolejnego wyczekiwanego M M O R P G A – Lost Ark Online. Opublikowano właśnie nowy komunikat, z którego dowiadujemy się o beta testach oraz zawartości gry już po debiucie. W obu przypadkach są to znakomite informacje. Przede wszystkim dobra wiadomość dla osób, co nie miały okazji testować jeszcze Lost Arka. Nadchodząca beta została nieco wydłużona i będzie trwać cały tydzień, od czwartego do jedenastego listopada. Dodatkowo dostaniemy nowy prolog, który jest bardziej przyjazny nowym graczom. Ponadto potwierdziły się informacje, że nasza wersja gry będzie miała odblokowane lokacje aż do Rohendel, co oznacza więcej zawartości na start. Przy okazji zostaje również zwiększony maksymalny poziom postaci do pięćdziesiątego piątego oraz poziom ekspedycji do setnego. Bonusowo każdy otrzyma czterdzieści tysięcy kryształów do wykorzystania w item shopie. Oczywiście tylko podczas bety. Ma to na celu przetestowanie modelu płatności. Przypominamy, że Lost Ark Online zostaje opóźniony do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli że premiera gry w Europie oraz Ameryce Północnej odbędzie się między pierwszym stycznia a trzydziestym pierwszym marca. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Rejstus. Cześć!